Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego siedzę za górą śmieci, to <laughs> zaraz Wam to wszystko wyjaśnię. Kilka dni temu opowiadałam Wam o tym, że zaczepił mnie w Ubud jakiś taki dziwny pan, który miał jakąś zieloną głowę, trochę pofarbowane włosy, dziwnie pachniał i opowiadał o globalnym ociepleniu oraz o tsunami. Rozwinę dzisiaj troszeczkę ten temat. Otóż wyobraźcie sobie, że jeżeli się nie mylę, to cztery dni temu leżałam sobie w łóżku i tak jak Wam mówiłam, ja byłam lekko podziębiona, więc leżę sobie w łóżku i nagle moje łóżko zaczęło się trząść. Tylko że tak potrząsnęło raz, dwa. I rzeczywiście czasami tak się dzieje, że jak Zośka leży u mnie na łóżku, ona zacznie się tam drapać, czy zacznie, nie wiem, trząść nogą, to, to moje łóżko się trzęsie, ale w tym samym momencie ja poczułam, że po prostu całym domem rzuciło raz, dwa, ale to było tak szybkie, że w ogóle złapałam się na tym, że pomyślałam sobie, Boże, co to było, trzęsienie ziemi? Ale jak to się wydarzyło? No i e, pomyślałam sobie, że pewnie sobie coś wkręciłam. No i tak siedziałam z taką myślą, nie wiem, przez chyba godzinę czy dwie, no bo mówię wam, byłam chora, uziemiona w domu. No i po jakimś czasie, bo to było dość wcześnie, e, wstał mój znajomy, no więc piszę z nim i mówię tak, słuchaj, albo ja wariuję, albo dziś było trzęsienie ziemi. Pytam się, czułeś coś? On mówi, że nie, nie, nie. Ale mówi, słuchaj, będę sprawdzał raporty. No i na początku w ogóle nic się nie pokazywało, bo to zajmuje kilka godzin, żeby wszystko zostało wrzucone w statystyki tutaj na niektórych tych stronach, które mamy lokalnie. I okazało się, kochani, że nie zwariowałam. Było trzęsienie siedem przecinek trzy w skali Richtera, także naprawdę e, bardzo mocne trzęsienie, aczkolwiek epicentrum było gdzieś indziej. Teraz już nie pamiętam dokładnie, albo to było z Flores, albo to było z Jawy. E, I niektórzy w ogóle tego trzęsienia nie poczuli, natomiast moim całym domem po prostu wstrząsnęło. Ale to to jeszcze nic. Wczoraj, Wczoraj o siódmej rano e, ja sobie już tak powoli wstaję, wiecie, przeciągam się i tak dalej i dosłownie taka sama siła, tylko że o wiele dłużej, bo to trwało jakieś pięć sekund. Normalnie było tak pach, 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 pach. Całym moim domem rzucało, e, aż szyby zaczęły się trząść. Ale zanim w ogóle do mnie dotarło, co się wydarzyło, no to już to trzęsienie ziemi się skończyło. I sprawdzałam wczoraj statystyki, a raczej wymieniałam się zna- ze znajomymi statystykami. I się okazało, że w przeciągu pięciu dni, wrzucę Wam tutaj statystyki, możecie sobie zobaczyć, jak dużo trzęsień ziemi było. Nie chcę tutaj pomylić e, liczb, ale to jest w ogóle jakieś szaleństwo. To są statystyki do, od dwunastego do piętnastego grudnia. To po prostu trzęsienie ziemi na trzęsieniu ziemi i rzeczywiście tsunami takie ala tsunami walnęło wyspę Flores, niedaleko e, wysp Komodo i wyspę Nusa Penida. I w ogóle z Nusa Penida to jest blisko bardzo wyspa położona o Bali. Ona podlega w ogóle administracyjnie pod Bali, już tam kilka razy byłam. No i okazało się, że tam walnęło dość mocno, mocniej niż niektóre raporty do nas docierały. I okazało się, że dużo ludzi straciło swoje domy, straciło swój dobytek. I dzisiaj Aleksa mi wysłała, że ktoś wrzucił, nie pamiętam, albo na Instastory, albo na Facebooka, to też Wam tutaj oczywiście wkleję taką informację, że jeżeli ktoś chce dać jakieś datki, czy chce oddać swoje ubrania, to że może wziąć udział w pomocy ludziom, którzy zostali poszkodowani. I ja tutaj w tych torbach mam bardzo dużo ubrań, które chciałam już od dawna oddać i przekazać właśnie osobom, które tego bardziej potrzebują, więc teraz wszystko sobie na spokojnie przebiorę. Muszę zobaczyć, które ubrania się nadają, które nie. To były kiedyś moje ulubione spodnie, o jakie lubiłam nosić, ale nie noszę ich już od dwóch lat, więc bez sensu, żebym trzymała je w szafie. Podobnie na przykład z taką, z takim topem. Może akurat, akurat komuś przypadnie do gustu, może ktoś będzie miał ochotę założyć. Ja teraz przejrzę wszystko, co tu tutaj się za mną znajduje. No i oczywiście nie przekażę od razu do fundacji, dlatego że wstyd mi, by mi było oddać nieodświeżone ubrania, niewyprasowane ubrania, więc zawiozę wszystko do e, pralni. I dopiero potem wieczorem najprawdopodobniej pojadę przekazać te ubrania. No i właśnie, jeżeli też macie jakieś ubrania, których nie nosicie, albo jakieś zabawki, z których nie korzystacie, to poszukajcie, czy można nawet oprócz tych pojemników P C K, ale poszukajcie, czy jest jakaś zbiórka, czy są jakieś osoby, które tego potrzebują, bo może właśnie też jest taka sytuacja, no nieszczęśliwa bardzo, że ktoś stracił grunt spod swoich nóg i przekazanie kilku ubrań, które są po prostu niezniszczone, może totalnie zmienić ich humor, może im pomóc w tej ciężkiej sytuacji, a nas tak naprawdę to nic nie kosztuje. Co więcej, my pozbędziemy się rzeczy, których i, i tak nie nosimy, oczyścimy swoją szafę, a będzie można komuś pomóc. Więc ja zabieram się tutaj za przeglądanie i mam nadzieję, że w miarę szybko mi pójdzie, a później, bardzo niedługo, zabiorę Was na lunch z moją przyjaciółką, której już pewnie dawno nie widzieliście, e, raczej na kawkę, ale może gdzieś pójdziemy do ładnego miejsca. Spakowałam całkiem pokaźną torbę, więc teraz jadę podrzucić to do pralni i jeszcze napiszę do tych ludzi, którzy organizują zbiórkę rzeczy. O, sorry, Zosia, twoim jedzeniem rzucam jeszcze nieotwartym. I spytam się, czy czegoś więcej im jeszcze nie potrzeba, bo być może jakieś paczki dla dzieci albo coś takiego, to wiecie, żaden problem dokupić jakieś zabawki czy coś w ten deseń. Nie wiem, nie wiem, muszę się właśnie dowiedzieć, dlatego że raz, no, że ta tragedia się wydarzyła, a dwa, że święta nadchodzą i może was to zdziwi, ale dużo moich znajomych, którzy mieszkają na Bali, w sensie Balijczyków czy Dżakartańczyków, bo mam też dużo znajomych z Dżakarty, pomimo tego, że nie są wierzący, to jednak święta Bożego Narodzenia obchodzą, więc dowiem się trochę więcej. No i jedziemy, Boże, dzisiaj w ogóle strasznie gorąco jest. Ha, ale jaja, zapomniałam, że miałam rzeczy do odbioru w pralni, także dobrze, że dzisiaj podjechałam. <laughs> Pięknie, co się dzieje z tą moją pamięcią?
I will never let you go. If all I do is dim your glow, Then fly on, baby, please just go. Your soul is the ocean, and I can't touch the floor.
Dwa tygodnie temu w ogóle tutaj nie było zieleni, bo było tuż po zbiorach i była tak naprawdę sama gleba zalana wodą. A teraz zobaczcie, powolutku, powolutku, ale już całkiem sporo tego wyrosło. Jak się spojrzy tak na całość, no to piękne są te pola. Ja uwielbiam po prostu te spacerki tutaj z Zosią. Mam nadzieję, Zosia, że tobie też się podoba. A oprócz tego, że jest ładnie, no to jest przeraźliwie gorąco. Więc teraz Zośka to nawet nie chce chodzić dłużej niż... Czasami to ona pięć minut pochodzi i ciągnie mnie już do domu. A tak maksymalnie ostatnio to dziesięć minut. To jest rekord Zośki i już, już ciągnie mnie w drugą stronę. Chodź, Zosia.
I will never let you go. If all I do is dim your glow, then fly on, baby, please just go.
Hello.
I can feel you there where I once had you all alone. In the back of my mind, I'm under your spell, I can't get out. And my heart falls five below, and I'm still here, I'm freezing cold, but I will wait. I hold my breath till I turn blue. I hope you know.
To było zdecydowanie bardzo udane spotkanie towarzyskie. Miała jeszcze do nas dołączyć rana, ale miała jakieś tam inne plany ze swoim chłopakiem, czy tam nawet narzeczonym. W ogóle dziś go w końcu poznam, bo dopiero niedawno przyleciał na Bali. Chłopak Aleksy też przyleciał, więc dużo teraz, bardzo się nasze grono znajomych powiększyło i byłyśmy razem z, razem z Aleksą w takiej restauracji, która nazywa się Shelter. Ona się otworzyła relatywnie niedawno, bo chyba jakieś trzy tygodnie temu i jest po prostu niesamowita. Jest troszeczkę droższe, chociaż może nie aż tak drogo, powiedzmy. No i dzisiaj za dwa koktajle bardzo dobre i za babę ganusz z takim super chlebkiem zapłaciłam plus woda gazowana, no to zapłaciłam trzysta osiemdziesiąt tysięcy. To powiedzmy, że trochę drożej niż standardowo, ale też bez przesady, bo to miejsce jest naprawdę świetne i mają, o Jezu, przepyszne jedzenie, w ogóle tak podane w taki naprawdę świetny sposób. Bardzo fajną obsługę. E, no niestety musiałam wziąć taksówkę tą skuterową, nie lubię jej za bardzo, ale trudno. Zatrzymałam się jeszcze po drodze w takim sklepie, który nazywa się E-Life i kupiłam wegańskie parówki śniadaniowe, tak oni to nazwali, plant-based breakfast sausages. Także e, wydaje mi się, że sobie jedną teraz przygotuję. Nie wiem do końca nawet z czego... O, spoko jest skład, słuchajcie, bo skład to jest tak. Fasola, pumpkin seeds, czyli pestki dyni, czosnek, musztarda i, i, i sól. Więc jak to jest dobre, to to naprawdę jest w ogóle spoko skład. Ja pamiętam jeszcze dawno temu, jak pierwsze wegańskie paróweczki powstawały, paróweczki hrabiego Kenta. <laughs> A kto wie, to wie, do czego nawiązuję, to one miały tragiczny skład. Co prawda mi smakowały, ale skład był na maksa tragiczny. No, więc teraz sobie szybko zjem, a za półtorej godziny się spotykam z koleżankami. Chociaż nie tylko z koleżankami, w sumie to nie tylko z koleżankami. Spotykamy się ze znajomymi, idziemy na stand-up. Nie będę już nagrywać moich wypowiedzi, bo nie lubię zabierać ze sobą, jak wychodzę na imprezy, tego, tej dużej takiej kamery. No bo trochę się boję, wiecie, poza tym to dużo miejsca zajmuje, więc będziecie mogli dzisiaj zobaczyć, jak wygląda mój taki typowy piątek. To znaczy ja nie nagrałam początku mojego dnia, bo trochę popracowałam, trochę poobrabiałam zdjęcia, trochę też zmontowałam odcinek w ogóle, który już opublikowałam. No i w sumie wyrobiłam się powiedzmy z całą moją pracą do godziny chyba dwunastej, jeżeli, nawet wcześniej, do jedenastej. O jedenastej już byłam, e, już, już miałam robotę <laughs> wykonaną, że tak powiem. E, w piątki zawsze staram się skończyć troszeczkę wcześniej, a potem laba ze znajomymi. W ogóle widziałam się dzisiaj z Aleksą pierwszy raz od trzech tygodni. I najlepsze jest to, że my nie miałyśmy żadnej spiny ani nic, po prostu tak nam wyszło. I ona ma dużo czasu wolnego i ja mam dużo czasu wolnego, ale wiecie jak to jest, że czasami człowiek się zakręci i tego czasu troszeczkę się mniej robi. No z Raną tak samo, też się nie widziałam już chyba z dwa tygodnie, więc fajnie dzisiaj będzie się spotkać. No i poznam jej narzeczonego, więc cieszę się bardzo. No to fajne mi te vlogmasy wyszły, takie trochę nieświąteczne, co? Ale chciałam się z wami podzielić tym, co się ostatnio działo, tymi trzęsieniami ziemi. Chciałam się też podzielić tym, że czasami fajnie można komuś pomóc, akurat jakimś osobom, które są w potrzebie, którym przydarzyło się niestety coś złego, możemy odmienić, e, albo odmienić ich los, albo sprawić, że chociaż troszeczkę im będzie łatwiej, a naprawdę nie wymaga to od nas dużego wysiłku. Natomiast jeżeli chodzi o świąteczne tematy, to nie bójcie się, dlatego że jeszcze zabiorę Was na jak takie jarmarki świąteczne tutaj na Bali, więc będzie troszeczkę z miasta. I jutro muszę znaleźć jeden specjalny taki składnik do gotowania. Jeżeli się uda, to zrobię też odcinek kulinarny, wegański, ale taki wigilijny, więc mam nadzieję, że to się uda. No i że <laughs> trochę jeszcze na koniec dociągnę tymi vlogmaskami. Też fajną rzeczą będzie to, że Wigilię ja organizuję u siebie w domu, więc pokażę Wam przygotowania z Wigilii, więc będzie przynajmniej chociaż troszeczkę świątecznie. Ja tak jak Wam mówiłam, ja nie obchodzę święta aż jakoś tak bardzo. Mogę Wam natomiast powiedzieć, jaki mamy plan ze znajomymi. Jeżeli chodzi o Wigilię, to jest u mnie w domu, a pierwszy dzień świąt, czyli dwudziestego piątego grudnia, to jest święto bardziej takie ważne dla moich znajomych ze Stanów. No to już odezwaliśmy się do kilku restauracji takich na plaży i chcemy wynająć, chcemy zorganizować taką kolację właśnie świąteczną, żeby wystawili nam stolik na plaży i żebyśmy mieli już taki, takie set menu, że będziemy mieli po prostu trzy jakieś dania. Oczywiście ja się muszę upewnić, że będą opcje wegetariańskie, ale to na pewno nie będzie problemu. No i takim gronem rodzinno-przyjacielskim sobie usiądziemy na plaży. Taki jest plan, troszeczkę inny, troszeczkę mniej standardowy, ale myślę, że to nie chodzi o to, żeby wszystko było takie standardowe, takie bardzo tradycyjne, tylko chodzi o to, żeby dobrze spędzić, przyjemnie spędzić czas w jak najlepszym towarzystwie, żeby po prostu było przyjemnie, no i żeby się objeść. Ja uważam, że święta bez objedzenia się to To nie święta, aczkolwiek będę starała się jakoś hamować, <laughs> żeby później nie musieć e, potrójnie cisnąć e, na siłowni. Wielkie dzięki, słuchajcie, kochani, że za to, że byliście ze mną e, w takim troszkę nudnym dniu, ale nie wszystkie dni muszą być super ekscytujące, żeby mimo wszystko były przyjemne. No i ja Wam przyjemnego dnia życzę, do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye! W ogóle powiem Wam, że tak jestem zadowolona z tych moich włosów. Boże, jak, jak ja się na siebie napatrzeć nie mogę. W sensie niby tylko głupie włosy, ale tak jak Wam mówiłam, jak patrzę w lustro, to widzę siebie, a przez ostatni rok po prostu nie widziałam siebie, widziałam jakiś, jakąś inną osobą. I osobę, nie to, że jakoś źle wyglądającą, tylko po prostu nie czułam się jak ja, a teraz to po prostu no czuję, czuję, że to jestem ja, tylko jeszcze będziemy musieli wyrównać kolor włosów, aczkolwiek teraz już ten mój naturalny z tym kolorem z doczepów już się troszeczkę em, wyrównał, więc jest zdecydowanie lepiej, ale można jeszcze troszeczkę podciągnąć. No i przede wszystkim całkiem łatwo mi się układa te włosy. To, to, to jestem zaskoczona na plus, bo ja nie jestem najlepsza w układaniu włosów. To była naprawdę świetna decyzja z tym przedłużeniem. Naprawdę jestem zadowolona.